Cześć, witam wszystkich. Zaczynamy test przejazdu od dworca na osiedlu Świętokrzyskim do Urzędu Wojewódzkiego pod same drzwi. Wariant pierwszy, a więc jedziemy ulicami. Startujemy spod dworca i jedziemy ulicami. Jedzie się z górki, więc całkiem fajnie. Prędkość trzydzieści jeden. Można by dokręcić, ale spokojnie. Bez wysiłku jedziemy prościutko. trzydzieści pięć na liczniku. I jedziemy dalej do ronda. Zbliżamy się do ronda. Akurat zdążymy, nic nie jedzie. Ten lanos trochę kurzy. I teraz dokręcamy z górki. I jedziemy w dół. Na liczniku czterdzieści. Rowerzyści jadą po boku. Jak widać, nauka jazdy nas troszkę blokuje, ale trudno, jedziemy za nimi. No i czerwone, czekamy. I jedziemy dalej. Tu no niestety nie ma ścieżki rowerowej, więc jedziemy trasą szybkiego ruchu. Niemalże jedziemy dalej aż do skrzyżowania. Ekrany piękne, nic nie widać po bokach. Teraz trudny manewr, bo trzeba skręcić na lewo. Oglądamy się za siebie, nic nie jedzie, skręcamy.
I robimy sobie prywatną śluzę rowerową, żebyśmy byli widoczni. Czekamy na zielone. Ruszamy Warszawską, ponieważ jest buspas, po którym nie wolno, to jedziemy środkiem. Jak widać, samochody jadą z jednej, z drugiej. Jest zielone, więc jedziemy śmiało. Udaje nam się przejechać bez czekania. I jedziemy dalej do dziewięć wieków. Dojeżdżamy do skrzyżowania. Tu nam się udaje, bo jest znowu zielone. Może zdążymy. No jedziemy, jedziemy. No prawie. Tu też buspas, więc piękną arterią jedziemy środkiem i skręcamy w prawo. Ponieważ jesteśmy jak samochód, więc jedziemy dalej. Tu nam szlaban nieco przeszkodził. No ale no to nie ma rady. Dojeżdżamy na spokojnie pod Urząd Wojewódzki. Stopery stop. Czas przejazdu dziewięć minut czterdzieści sekund. Następny wariant. Będziemy jechać ścieżkami rowerowymi. To w następnym odcinku.